Dzień, dzień dobry, tutaj Heja, pierwszy odcinek na tym e, kanale. E, gram w z, filmik o, od, e, <laughs> gram w grę od znajomego. E, dobra, e, pyta się, czy jest pewna, czy że nagrywa. Czekaj chwilkę, teraz się nagrywa. Witaj wszystkich e, oglądających. Dzisiaj przywołajmy smoki, e, duchy. Czekaj, prze, przywołujmy smoki? Nie mówiłeś mi z, o smoka. E, duchy. Wiem, nie mówiłam ci, bo e, nie, nie chcesz tego zrobić. To prawda, nie chcę tego zrobić. Co jak przywołamy złe, złe dusze? E, Okej. Nie wiem, co to znaczy. E, to, to, bądź pozytywna. Dobra, nie, nie umiem. Boję się, że wkurzysz. Co? I'm afraid of triggering. <clears throat> Walić to. Wyluzuj. Wyluzuj. Dobra, voice acting. Wyluzuj. Mam. <laughs> Mam coś tutaj, żeby być pewnym, aby, że złe dusze nie będą tutaj. Co to? I powiem ci potem, na razie y, mu, mu, z, z, musisz mi powiedzieć, że chcesz mi pomóc z tym. Jeżeli powiesz, że masz coś y, do wzięcia, oddalenia złych dusz, dlaczego nie? Dobra, y, to jest tak, jak rysujemy ten kształt najpierw. Kliknąłem dwa razy i pominąłem. <clears throat> Dokładnie. Y, czytam dużo o przywoływaniu dusz y, i to mówi, że dobra, że to jest jedna z najlepszych tych, żeby to zrobić, okej. Let it be. Czy może umiesz narysować taki kształt? Umiem, ale chcę, żebyś ty to narysowała. Boisz się? Nie. Może troszeczkę. Jeżeli ja mam to narysować, daj mi kredę. E, pff. Dzięki. E, teraz narysuję ten e, kształt ostrożnie. Jeszcze chwilka. I skończone. Could be co? Nie wiem. Nie wiem. Aha.
Ty byłaś tą, która przeczytała e, to wszystko o przywoływaniu duchów. E, czekaj. Okej, tylko chciałem coś sprawdzić. E, Okej, wygląda dobrze w mojej, według mnie. Co teraz? Musisz położyć e, świeczki w każdym narożniku dla tego, tego e, kształtu. Może lepiej ty to zrób. Mogę to zrobić, ale musimy jeszcze podpalić wszystkie te świeczki. E, tak. Zgoda, co? Wyda... Haha. Widzę, że wiesz coś o przywoływaniu duchów. Nie jesteś taka głupia, jak myślałam. To ty jesteś... To ty jesteś głupia. I teraz nie ma... Musisz po, podpalić, zapalić każdą świeczkę powoli. Y, Musisz powiedzieć słowo dla każdej świecz, świeczki. Jakie, jak zdanie. Pozwalam ci wejść do tego domu i jak i masz i możesz wziąć pełną kontrolę nade mną. To brzmi strasznie. Jesteś pewna, że chcesz to robić? Tak. <laughs> Tak, jesteśmy. Zrobiliśmy strasznie dużo już. I mam, myślisz, że zamierzam wyjść? To jest tylko strata czasu, żeby to wszystko zrobić. Lubię ten pomysł, lubię pomysł, lubię ideę przywoływania du duchów, co? E. Dobra, let's... Podpalmy to wszystko po prostu. O! Podpaliło się. <laughs> Brawo, budyń. E, zaczęliśmy podpalać każdą świeczkę. E, no i powiedzieć to słowo. No, skończone. Ha! Czekaj, ja mogę cofać? O nie, co ja zrobiłem? I co teraz? Możemy zapytać pytania o niego. Yy, powinniś... Co? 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 Masz jakiś, masz jakiś pomysł na pytania? Ja? Ty jesteś ty tą, którą chciała przywołać duchy. Yy, no. Czy jesteśmy tutaj same?
To chyba nie działa. Czekaj, jeszcze raz. Czy jesteśmy same? To po prostu nie działa. Wyczyśćmy to i zapomnijmy o tym. Spróbujmy jeszcze raz. Nikt ci nie odpowie i tak. W, w, warto spróbować. Czy jesteśmy tutaj sami? Powiedziałem, że nic. What is that? Co to jest? Yukio, słyszałaś to? Wiesz, to było door handle cracking. Otwieranie drzwi, okej. Idę to zobaczyć. Nie jesteś, nie, nie boisz się? Zacząłem przywoływać duchy, nic nie... Co może mnie przestraszyć? Faktycznie. Hisoka wyszła z pokoju. Czekałam po, przez pięć minut, dziesięć minut, dwadzieścia, trzydzieści. Może coś się stało z nią. I, idę zobaczyć do łazienki. Piękny art budyń. Hisoka, Hisoka. Nie wydaje, nie wydaje mi się, że to jest... Nie wydaje mi się, że to dobry pomysł, żebyś wchodziła do łazienki, jak ktoś siedzi tam przez trzydzieści minut. Nie wiem. Yy, przy, z, upewnię się w tym. Hisoka, jesteś tutaj? Idę zobaczyć do sypialni. Piękny. O, okej, ten art nie jest aż taki zły. Hisoka, Hisoka. Dino jest pod łóżkiem. Wydaje, nie wydaje mi się, że ona jest tutaj też. Musiało się coś stać z, z niej. Idę zobaczyć. O, ojoj. Idę zobaczyć do piwnicy. Idę zobaczyć. Zobaczmy, co jest w piwnicy. Zobaczmy piwnicę. Trochę się boję, żeby tam iść. Fuck. E, kurwa. Słyszę chodzenie. E, potem się zajmę piwnicą. Może we, weszła na, wyszła na dwórz, dwórz, dw, na dwór. Idę to zobaczyć. Uuu, there is no one here. Co to jest? Krew na trawie? Czy co ją coś... Co jak ona umarła? Mówiłem jej, że to jest głupi pomysł, żeby przywołać duchy. I też słyszę odgłosy stóp znowu. Stóp, stópki. <laughs> e, idę do domu znowu. Idę zobaczyć w końcu tą waloną piwnicę.
A, nie mogę otworzyć tych drzwi. Nie wiem, dlaczego nie mogę ich otworzyć. Wiem! E, pójdę do altaru e, i, i zobaczę to coś, żeby otworzyć. A, nieważne. Wróciłam do altar room. Altar to jest ten, e, T, T, T. To ten penta, pentagram, czy co było? E, handle. A, podszedłem do drzwi i pociągnąłem za klamkę. I powoli otworzyłem drzwi. Nie ma jej tutaj też, ale świeczki zgasły. A, no właśnie, to tak. Czemu świeczki zgasły? To nie powinno być takie. Okej. Okay. Mam lepsze rzeczy do roboty. Idę zobaczyć, idę szukać Hisoki. Muszę iść do innego pokoju. I do cardio, nie mam żadnego pojęcia, co to jest. Coś złapało moją uwagę. O, drzwi się otwarły. Dobra, no. Yy, nie powinny, nie powinny się otworzyć. I muszę wziąć tą sytuację i wejść do... Muszę się wziąć za garść i wejść do piwnicy, nie wiem, może tak to powiedzieć. Nie ma tutaj... Nie ma jej też tu, ale to jest pełno krwi. Oj, oj, no jest. To mnie to przeraża mnie. Powinnam e, wyjść stąd jak najszybciej można. Idę, wy, pod, wszedłem pod schodach e, do góry. Ale teraz, ale wtedy drzwi przede mną się zamknęły. O, co do kurwy. Boję się. Może przy... Nie, nie przywołałem tych y, falonych duchów. Otworzyłem drzwi i... Jezus Maria! E, <laughs> e, <laughs> udało ci się, Budyń, mnie przestraszyć. <laughs> E, I... <laughs> Oj, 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 oj. Hashtag, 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 hashtag. Powiedział hashtag, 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 okej. Zamknij mordę. Ha, więcej hashtagów. I koniec. No. Credits. No. Budyń, creator of the game. O, Coding Cat zrobił muzyki. Seka. O, pozdro Coding Cat. No, pięknie. Pięknie, Budyń. Fajna gierka. Trochę to był bardziej film niż gra, ale okej.
E, Dobra, e, dzięki, do widzenia. Koniec tego dziwnego filmu. Po prostu chciał, żebym to nagrał, to nagrałem. Do widzenia. No, do, do, do widzenia. Bajo tutaj, bajo. <laughs>